Cześć! Mam na imię Paweł, to nasz kanał Fotografia jest Fajna. Dzisiaj chciałem Ci powiedzieć o głowicach fotograficznych do statywów, bo o statywach film już był. Natomiast prędzej czy później każdy fotograf staje przed problemem wyboru statywu. No a statyw składa się z dwóch elementów, nóg i głowicy. No oczywiście można kupić statyw, który ma nogi i głowicę razem połączone, wtedy to jest jeden wybór. Natomiast ja osobiście, no kiedyś miałem takiego Slicka, znaczy statyw marki Slick, który był bardzo fajny. Miał bardzo fajną głowicę, bardzo fajne nogi, w ogóle podobał mi się ten statyw. Tylko tyle, że czy gdzieś w samochodzie, czy gdzieś mi upadł, uszkodziłem głowicę. Próbowałem dokupić część, żeby go naprawić. Nie dało się. Próbowałem skleić go, no ale to się nie trzymało. Wiecie, wylądował w statyw, nogi były dobre i no fajne to było. Wylądował w piwnicy, czekając, może się uda go kiedyś naprawić, a w efekcie później wyleciał do kosza na śmieci. W związku z tym od tamtego czasu uważam, że jak już, osobno głowica, osobno nogi. Bo jeśli się uszkodzą nogi, to zostanie mi głowica. Głowica to nogi. A dlatego, że o statywach, czyli wyborze całości statywu już było, dzisiaj chciałbym tylko o głowicach, ponieważ tych głowic na rynku jest dużo, więc omówię zalety i wady poszczególnych głowic i zaproponuję, co moim zdaniem jest najlepsze do wybrania, do kupienia. Zapraszam na film. Lecimy dalej. Od razu na wstępie jeszcze jedna, na początku, zanim zacznę film, jedna uwaga. Było tak, że jakieś 30 lat temu, dawno, dawno temu, brałem udział w konkursie fotograficznym i dostałem w nagrodę statyw. Znaczy, dostałem same nogi w nagrodę. Dorota, która brała udział w innym konkursie jakiś czas później, dostała głowicę. Po połączeniu tego razem wyszedł statyw z głowicą. Znaczy, to jest tak, że w sumie to my nie pamiętamy już w tej chwili, kto dostał głowicę, kto dostał nogi i czy ja dostałem, znaczy ja dostałem pierwszy, chyba. Ale to też nie wiadomo. Czy ja dostałem głowicę, a ona dostała nogi, nieważne. W każdym razie to jest ten statyw, który mamy od 30 lat, który wtedy wygraliśmy w konkursie fotograficznym. I to było Manfrotto. I to spowodowało, że dzisiaj używamy cały czas Manfrotto, ponieważ przede wszystkim następny statyw jak kupowałem, to wiedziałem, co to już jest warte, więc kupiłem taki sam, ale przede wszystkim dlatego, żeby mi stopka pasowała, że teraz biorę statyw, biorę aparat i nie myślę, który z nich, nie, to nie ta stopka, muszę wymienić. Nie, po prostu zapinam i to stoi. W związku z tym nogi nie wszystkie są Manfrotto. Natomiast głowice, które używamy, wszystkie są Manfrotto, dlatego, żeby nie mieć z nim problemów, a nie dlatego, że ja reklamuję Manfrotto.
To zaczniemy od czego? Od najprostszego statywu, jaki jest, czyli głowica trzykierunkowa z jedną taką dużą rączką, którą możemy regulować i z dwoma elementami, znaczy weźmy Manfrotto, bo też produkuje taką głowicę, ona się nazywa bodajże Junior i cały czas jest w sprzedaży. Mamy jedną rączkę, którą regulujemy góra-dół, poziom, który możemy obracać i o, obracamy. I tutaj jest pokrętło, które możemy pochylić na przykład do pionu, albo złapać skos, albo po prostu wyrównać horyzont. No i tu się zaczyna pewien problem, ponieważ możemy tylko w tą stronę w prawo tyle zrobić i dalej się już nie da. Żeby dalej go, na przykład stoi statyw na jakimś nierównym podłożu, to muszę zacząć nogami kręcić, żeby go pochylić. O, za dużo, to teraz muszę tym pociągnąć. Nie, to teraz muszę go przestawić lekko w prawo. Nie, to znowu stoi krzywo, to trzeba to wyciągnąć. W związku z tym, jeśli robimy zdjęcia, nie, no jest wieczór, wyjmujemy, będziemy stawiali aparat, żeby na statywie, no bo już z ręki to tak nie bardzo się da. Ja wyjmuję tak, tu postawię timelapsa, tu będę robił zdjęcia, czyli wyjmuję dwa statywy. Dorota tak patrzy, mówi, to samo zrobi, więc wyjmujemy cztery statywy, więc z bagażnika jest cztery. Jeden statyw, drugi, trzeci, czwarty. Ten jest ostatnim, po którego każdy się... A nie, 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 to wezmę ten, a to wezmę ten i ten jest ostatnim, którego my bierzemy. Osobiście nie polecam tej głowicy. Ona jest w porządku, nie no, ona nie jest zła. Ale w tej chwili ona praktycznie to stoi tu w studio do tego, żeby nagrywać filmy na niej, ponieważ w terenie to my nie chcemy jej używać. Wybieramy każdą inną głowicę, byle nie tą. I to nie ze względu na to, że nogi są złe, tylko dlatego, że głowica jest mniej wygodna w obsłudze. Dlatego osobiście tego typu głowicy z jedną rączką i takim pokręcanym tym nie polecam. Jeśli będzie się decydował na kupienie głowicy, dużo lepszym rozwiązaniem jest klasyczna głowica trzykierunkowa. Klasyczna, ponieważ ma trzy pokrętła, które muszę odblokować, które ma jedno pokrętło służy do ustawienia pionu poziomu, drugie do poziomowania w ten sposób i trzecie do obrotu. Jeśli odkręcę wszystkie trzy pokrętła, to mam pełną swobodę ruchu aparatem. Mogę ustawić jak chcę, ustawiam jak chcę i blokuję. W dobrym statywie, takim jak ten, jest to reklama oczywiście, w dobrym statywie jak to zablokuję, to on nie drgnie. Nie ma prawa się ruszyć, nie ma w ogóle żadnej szansy. Jest to najbardziej stabilny z naszych statywów, z tą głowicą. Mamy takie dwa, bo aparat stoi w tej chwili na bliźniaku tego, czyli na takim samym statywie jak ten. I jeśli wybieramy do tego, żeby postawić aparat, żeby on miał stać, to każdy z nas bierze po jednym takim, bo ma być sprawiedliwie. A to są najlepsze głowice. One nie są drogie. Znaczy, nie są drogie. Jeśli głowica... No nie, ten kosztuje 380 zł? Czy 280 zł? 380. 380 zł. Nowy w sklepie Manfrotto i tak dalej, bo sprawdzałem przed chwileczką ceny. To jest dużo. Ale sądząc, patrząc po niej, że ta głowica u nas ma 30 lat i praktycznie to w niej przesmarowałem ten mechanizm od zapinania w którymś momencie, a poza tym to nie było w niej nic robione, nie było ani nic tutaj czyszczone, ani docisków nie robione. Któraś gałka jest lekko krzywa od jakiegoś uderzenia, natomiast poza tym to jest niezniszczalne. W związku z tym, jeśli rozkładamy, tam nawet nie będzie 400 zł, bo nowsze mają chowane gałki. To jest fajne. Jeśli jest 400 zł na 30 lat, to jest nic. Dlatego ja, jeśli chcesz mieć solidną, porządną głowicę do wszystkiego, polecam trzykierunkową. Ona jest wolniejsza w ustawieniu od na przykład kulowej, której za chwilę zaprezentuję, natomiast jest najbardziej stabilna. Bardzo popularnymi głowicami są głowice kulowe. To jest głowica kulowa. Ich wielką zaletą jest to, że jest... No, nie zapinaj się. Jest to, że jest lekka, bo ona jest mała i lekka, smukła. W związku z tym w pokrowcu czy w innym miejscu zajmuje mało miejsca. Jedno pokrętło, którym odblokowuję i mam pełen ruch aparatu we wszystkie strony. Mogę mieć pod prawą ręką, mogę mieć pod lewą ręką gałkę, tu reguluję, dochodzę do tego, co chcę zrobić, blokuję i jest ok. Te głowice czasami, często, część z nich ma drugie pokrętło. Drugie pokrętło służy do tego, żeby ustalić ten opór. Dociągam, jak mam cięższy sprzęt, albo jak mam lżejszy, to popuszczam, więc ustawiam ten opór. Miałem głowicę bez pokrętła i mam głowicę z pokrętłem. Moim zdaniem warto dopłacić do tego, żeby było drugie pokrętło, bo wygodniej się nią fotografuje, a ta głowica też jest wytrzymała. Wada takiej głowicy podstawowa to jest to, że przy cięższym sprzęcie po zablokowaniu, jak się go puści, to on jeszcze robi takie lekkie ugięcie. I ustawiasz wszystko w porządku, masz ustawione tak jak chcesz, tu jest ciach i ona lekko, lekko się ruszy. Tu też warto zwrócić uwagę na nośność takiej głowicy. <clears throat> Wszyscy producenci podają pewną nośność. Ta głowica ma nośność 9 kg. Ale jak mamy postawić na nim ciężki sprzęt, to postawimy na tej trzykierunkowej głowicy niż na kulowej. Bo w efekcie tamta trzykierunkowa głowica ma 6 kg nośności deklarowanej przez producenta, ale w praktyce jest bardziej stabilna od tej 9-kilogramowej. Jeśli Twój sprzęt waży 2, przepraszam, hej, To jest kociak, który właśnie wchodzi po tle fotograficznym do sufitu. Jeśli twój sprzęt waży 2 kg, to głowicę, jaką kupisz, to kup przynajmniej 4, a najlepiej 6 kg, żeby miała. Ona musi być zdecydowanie większą nośność niż aparat. Tu jest 9 kg, a to co tutaj nie jest, to ma z 2 kg. Jest ok, ale jak postawię na nim 4-kilogramowy sprzęt, to ona już jest słaba. Także głowicę kulową jak największym obciążeniu i warto dopłacić oczywiście nie tej 15-kilogramowej, bo Manfrotto ma 15-kilogramową, ona kosztuje tysiące złotych, bo ta kosztuje 320 złotych. Nowa w sklepie. Sprawdzane dzisiaj w cenach. W sklepie nie. Powiedzmy, że na Ceneo. 320 zł i w moim przekonaniu głowice kulowe brudzą się po jakimś czasie, chociaż ta już ma u nas ładnych parę lat i chodzi dobrze. Trzeba czasami ją przedmuchać, tu głowicę, żeby tu kulę, żeby była czysto i dbać o nią, czyli najlepiej ją nosić w pokrowcu, bo tamta trzykierunkowa, to obojętnie można ją rzucić i ona będzie cały czas działała dobrze, a o tą to znowu wchodzi po tle na górę. Za pomocą zębów i pazurów. No tą trzeba dbać, żeby tutaj za dużo brudu się nie znalazło. Oczywiście przy normalnym fotografowaniu to się błoto nie znajdzie. Tu może być trochę deszczu, a deszcz im nie przeszkadza. Robiły w deszczu zdjęcia. W normalnym zapyleniu to też tutaj jest w miarę, tam się brudzi, tutaj mniej, ale starać się o to, żeby to się jednak nie zabrudziło, bo trzeba tą głowicę wyczyścić. Natomiast zalety: bardzo wygodna w obsłudze, tańsza od trzykierunkowej. Wady: deklarowana nośność musi być przynajmniej dwukrotnie większa od tego, co masz na aparacie, a najlepiej trzykrotnie. No i jeśli chcę postawić na stabilnie aparat, na przykład do fotografowania gwiazd, to ona jest tym drugim aparatem, to ona nie jest w pierwszym rzędzie, zawsze idą trzykierunkowe. Od jakiegoś czasu, od niedawna, spotyka się głowice tak zwane pistoletowe. Głowica pistoletowa. Zasada działania to jest taka sama jak głowicy kulowej, ponieważ to jest tak samo kula w środku, tyle tylko, że rączka, którą nie mamy pokrętła, tylko łapiemy takie dużą rączkę i możemy przechylić i w każdej pozycji go ustawić. W każdą stronę złapać. W moim odczuciu jest nawet Do obracania jest wygodniejsza, ponieważ mamy tutaj dobrą rączkę, tu trzymamy obiektyw, jesteśmy w stanie bardzo dokładnie go ustawić. Wadą przy puszczaniu tej rączki, ten obiekt, ten aparat cały drgnie i nie ma siły. Przy moim użytkowaniu, jak użytkuję tą głowicę, to nie ma możliwości, żeby nie drgnęło. Jeśli zależy na dużej precyzji, to to się nie nadaje do dużej precyzji ta głowica. Drugą rzeczą, która jest, ej, nie gryź mi kable od mikrofonu. Dobrze? Drugą rzeczą, która jest przy tych, to jest to, że ona jest duża. Duża, w związku z tym to jest jedyny statyw, który jeździ u nas w Pokrowcu, bo ja się boję o to, że ją uszkodzę po prostu, że stuknę gdzieś i ona przestanie, że się popsuje. Oraz jeśli chcesz robić dużo zdjęć, czyli robisz jedno, drugie, trzecie, czwarte przez godzinę, no to mięśnie rąk, przynajmniej jednej ręki, to ho, ho, później będzie tak, ta będzie taka zwykła, a ta będzie taka umięśniona. Do tego trzeba siły. Ona tu jest regulowany tamten nacisk, żeby można było odpowiednio ustawić, natomiast tu trzeba siły, żeby obrócić. Jeśli jesteś delikatną kobietą, nie kupuj takiej głowicy, bo się naprawdę namęczysz przy niej. To jest solidna, męska głowica. Jak ktoś ma siłę i chce ją jeszcze wzmocnić, to wtedy ją można, tylko ona jest, nie można obrócić go, żeby można było na lewą rękę albo na prawą. Więc lewą ręką się gorzej ćwiczy, ale też można. Także z tych wad, które wymieniłem, większa i łatwiejsza do uszkodzenia, trzeba pewnej siły, żeby ją obsługiwać, no i zajmuje więcej przestrzeni. Poza tym jest bardzo fajną głowicą, wygodną. Naprawdę, jeśli musisz ustawić aparat i zrobić zdjęcie raz na kilka minut, polecam. To jest solidna głowica. O, tak szybko poleciały wszystkie cztery podstawowe głowice. Czy wszystkie mówiłem? Nie. Momencik. Monopod. Głowice monopodowe to jest dodatkowa opcja. Do monopodów stosuje się o takie głowice i nie ma sensu używać innych, ponieważ monopod sam w sobie, jeśli go zapnę, to on robi za głowicę. Ja mogę go pochylić w jedną, w drugą, bo no do czego służy monopod? Do tego, żeby podtrzymać aparat w momencie, kiedy na przykład będę tutaj stał i robił zdjęcia przez następną godzinę w tamtą stronę. To po co ja mam go trzymać w ręce? Do tego służy właśnie monopod. I ta głowica na nim ma być jak najmniejsza, jak najlżejsza, umożliwiać jedynie co? Obrócenie aparatu do pionu. I nic poza tym. I montowanie tutaj jakiejkolwiek innej głowicy mija się z celem, ponieważ tylko niepotrzebnie nam to przeszkadza w fotografowaniu, musimy dodatkowo nosić. Głowice monopodowe są dobre do monopodów i mając monopod, warto sobie taką głowicę kupić, zwłaszcza że one nie są drogie. Pominąłem jeszcze jakieś głowice? Tak.
Głowica typu gimbalowego. Nie mam. Tak wygląda na zdjęciu. Nie mam, nie używałem. Rozmawiałem z człowiekiem, który używa takiej głowicy do fotografowania ptaków i mówi, że jest świetna, ponieważ daje możliwość ruchu, a jednocześnie utrzymuje stabilność tego aparatu. Natomiast one są drogie i tak jak powiedziałem, specjalistyczne ptaki, pewien rodzaj sportu, zwierzęta, te osoby używają tych głowic. Jeśli dojdziesz do tego, że taka głowica Ci jest potrzebna, to będziesz wiedział, co kupujesz i dlaczego kupujesz taką głowicę. Na początek nie polecam, ponieważ one są duże, ciężkie i dla takiego zwykłego fotografowania, kiedy ja chcę zrobić krajobraz, czy ja chcę zrobić człowieka na statywie, czy jakieś nocne zdjęcie, nieprzydatna głowica. Te głowice, czy kulowa, czy trzykierunkowa, są zdecydowanie w tym momencie poręczniejszymi głowicami. Są jeszcze głowice panoramiczne, czyli głowice, które mają naniesioną podziałkę, na której mam ustalone co ile stopni, jak obracam aparat. No tutaj też mam, o tutaj też jest podziałka taka, że tutaj jest, tylko to nie jest panoramiczne, ale tu jest podziałka w środku i mogę ustalić sobie o dwie kropki w lewo, przesuwam, dwie kropki w lewo, dwie kropki w lewo. W zastosowaniach profesjonalnych, czyli gdzie muszę mieć pełną precyzję ustalenia, nałożenia klatek, to tak. Natomiast w fotografii takiej normalnej, kiedy ja chcę zrobić panoramę, robię jedno zdjęcie, drugie, trzecie, to i tak ustawiam pewien zakładkę na każdym zdjęciu i czy to będzie o 10 stopni przesunięte, czy o 30 stopni, to nie ma żadnego znaczenia, więc głowica panoramiczna do zastosowań profesjonalnych może tak, natomiast do amatorskiego, czy nawet do zastosowań takich zwykłych fotograficznych się, no, nie ma sensu jej kupowania. Jest jeszcze głowice, które mają zębatki. Te pokrętła są zrobione na zębatkach. Przekręcasz i ona się cała tak czyk, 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 czyk. Są to głowice przede wszystkim studyjne, czyli do fotografii studyjnej, kiedy ja muszę na przykład powtórzyć to samo zdjęcie 3 razy pod różnym kątem, po to, żeby i powtórzyć to zdjęcie jeszcze raz później, że muszę, jak opuszczę, to mam być w tym samym dokładnie miejscu. Podnoszę o 2 stopnie do góry, gdzie mam precyzję ustawienia, tak. Sam z chęcią bym taką głowicę chciał mieć, natomiast one są drogie i nie dorobiłem się i nie mam takiej głowicy do fotografii studyjnej i używam klasycznej trzykierunkowej do takiej fotografii. I wydaje mi się, że w fotografii takiej standardowej nie ma sensu wydawać na taką pieniążków, zwłaszcza że tu jak odkręcę, to mam taki ruch od razu, a tam to muszę to wszystko przekręcić, żeby przesunąć. Tak mi się wydaje, bo nie używałem nigdy takiej głowicy.
Także takich nie omówiłem, dlatego zawsze, znaczy ja polecam albo trzykierunkową, stabilną, porządną, która na wieki starczy głowicę, albo szybką, wygodną, lekką głowicę kulową, lekką, ponieważ ona stoi na bardzo lekkim statywie. To są nogi Benro i to jest lekkie i dlatego ona jest na tym statywie, bo tą to ja już tak sobie nie porzucam tym zestawem, a tym to sobie mogę. Dlatego to jest głowica kulowa, bo jak trzeba wziąć statyw, zabrać ze sobą, że no dobra, tam wezmę tam statyw, bo pójdziemy, to zabieram ze sobą ten statyw z głowicą kulową, bo jest najlżejsza. I to jest jej zaleta. Dlatego rozpatrz zakup albo głowicy kulowej, tylko tyle, że cięższego sprzętu na niej nie postawisz, albo głowicy trzykierunkowej, która starczy do wszystkiego na wieki. Tak. Także dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do oglądania innych filmów, do subskrybowania kanałów. Dziękuję patronom za wsparcie kanału, bo dzięki Wam ten kanał istnieje. I do zobaczenia wszystkim. Cześć.